Siemano, słuchajcie, promocja na kupon bez ryzyka cały czas aktualna, powiem szybko o niej i lecimy z konkretami. Na sam początek jednak prośba o zostawienie łapy w górę pod filmem, to jest jedno kliknięcie, a bardzo pomaga, także dziękuję serdecznie. Słuchajcie, jeżeli nie macie konta w Betclicu, to jest legalny w Polsce bukmacher, a założycie konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego, obstawiam 50, tak jak teraz widzicie, to możecie stworzyć pierwszy, obojętnie jaki kupon za 57 zł. Jeżeli nie wejdzie, wraca do Was 5 dych i możecie je od razu wypłacić. I nieważne, czy na kuponie macie 5 zdarzeń, czy 15, nieważna jest ilość, nieważne są kursy, nieważne są dyscypliny. Po prostu jeżeli ten kupon nie wejdzie, 5 dych do Was wraca, można wypłacić. Jeżeli wejdzie, wszystko jest wasze, nie trzeba obracać, nie trzeba grać dalej, wszystko też jest wasze od razu do wypłaty. Odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, rejestracja to 2 minuty i można działać. Lecimy z zaproszeniem do naszej grupy facebookowej, ponad 75 tysięcy użytkowników i zapraszam też na naszego Instagrama. Linki macie w opisie pod tym filmem, także wskakujcie, sporo się dzieje w obu tych miejscach, zapraszam serdecznie i lecimy z konkursem tutaj. Jak zawsze 5 dych do wygrania, co trzeba zrobić, żeby nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod filmem, w komentarzu typujcie dokładne wyniki, minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Nantes a Lyonem, dodatkowo dopisujecie swój login gracza z Betclica, no typujemy do 21, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. I tak jak to często bywa, niedziela to jest dzień dla osób, które jeszcze na naszym kanale nie typowały, więc dzisiaj mamy kupony od osób, które jeszcze nie próbowały tutaj swoich sił i dzisiaj mają okazję zrobić to po raz pierwszy. Zaczynamy od dubla, którego podstał Łukasz. Oczywiście do każdego kuponu podłączona jest lekka argumentacja, więc pędzimy. Legia pewnie kroczy po kolejne mistrzostwo. Ich marsz nieco zwolnił na chwilę w Poznaniu, gdzie wojskowi tylko zremisowali z Lechem. Krakowian nie dość, że okupuje dolne rejony tabeli i cały czas nie są pewni utrzymania, to przegrali ostatnio jeszcze półfinał Pucharu z Rakowem. Nie jest to dobry czas dla drużyny z Krakowa i ten mecz będzie doskonałą okazją do powrotu na zwycięską ścieżkę. Łukasz stawia, że Legia sobie tutaj po prostu poradzi. Napoli po porażce z Juve szybko wróciło na zwycięską ścieżkę, wygrywając kolejne spotkanie z Sampdorią. Teraz czeka ich kolejne, jeszcze trudniejsze zadanie, czyli mecz z Interem. Ekipa z Mediolanu wygrała ostatnich 9 meczów, a jest niepokonana od 11 spotkań. Obie ekipy dysponują mocną ofensywą. Inter w 30 spotkaniach strzelił 69 goli, natomiast Napoli 65. Naprawdę ogromne, ogromne ilości. Tutaj Łukasz spodziewa się otwartego spotkania i pokazu ofensywnej piłki. Liczy na co najmniej 3 gole i to jest pierwsza propozycja kuponu na dzisiaj. Dalej mamy dubelka od Miłosza, czyli oczywiście dwa zdarzenia. Bardzo ważne spotkanie czeka Atalantę i Juventus. Ten mecz może zdecydować o tym, kto zagra w Lidze Mistrzów w następnym sezonie. Drużyna z Bergamo to najlepsza ofensywa w lidze z 71 goli na koncie mają. Ich defensywa nie jest już tak dobra i w 30 spotkaniach stracili dosyć sporo, bo 38 goli. Juventus wygrał ostatnio z Napoli i Genuą i wszystko wskazuje na to, że ponownie złapali wiatr w żagle. Ich ofensywa strzeliła nieco ponad 2 gole na mecz, a piłkę z siatki wyciągali 27 razy. Tutaj Miłosz liczy, że będzie walka od pierwszej do ostatniej minuty. Zobaczymy sporo goli. Jest tutaj propozycja na overka. Real zameldował się w środku tygodnia w półfinale Ligi Mistrzów i teraz czeka ich stosunkowo łatwa przeprawa w lidze. Po ostatnich ciężkich meczach z Liverpoolem i Barceloną starcie z Getafe wydaje się być bardzo łatwym zadaniem. Drużyna z przedmieść Madrytu zajmuje 15. miejsce w lidze i ciągle muszą oglądać się za siebie. Ostatnich 5 meczów to 3 remisy i 2 porażki, natomiast Real od 5 spotkań w lidze jest niepokonany i tutaj Miłosz liczy, że pomimo zmęczenia to królewscy wywalczą kolejny komplet punktów. Więc to jest druga propozycja kuponu na dzisiejszy dzień, moi drodzy, i pędzimy do kolejnego dubla. Dzisiaj z tego co widziałem chyba same dubelki. Teraz kolejna dubla od Igora, Monaco po wpadce ze Strasburgiem zremisowało mecz z Lille i w następnych trzech rundach zdobyło komplet punktów. Bordeaux nie ma się czym pochwalić. Ostatnie trzy kolejki to 0 zdobytych punktów z drużynami, które znajdują się dosyć blisko w tabeli. Monaco dzięki swojej dobrej grze na przestrzeni ostatnich miesięcy ma realną szansę na mistrzostwo i takie mecze jak ten muszą wygrywać, na co Igor osobiście liczy i to nam proponuje. Ajaxowi nie udało się odwrócić losów dwumeczu w Rzymie i pożegnali się oni z tegoroczną Ligą Europy. Szybko jednak mają okazję, aby powetować sobie tę porażkę i wywalczyć trofeum. W finale Pucharu zmierzą się z Vitesse, które nie radzi sobie w starciach z Joden. Ostatnich 5 bezpośrednich starć to zwycięstwa, 4 zwycięstwa Ajaxu, 1 remis. Podopieczni Ten Haga grają bardzo ofensywny futbol i w każdym meczu są w stanie strzelić kilka goli. Nie inaczej powinno być teraz. Liczy tutaj Igor na ich zwycięstwo, co najmniej dwa trafienia w całym spotkaniu. I mamy jeszcze, moi drodzy, dwa kupony. Na początek dubel od Bartłomieja. Salzburg w ostatniej rundzie pokonał Rapid Wiedeń 0-3, nie dając rywalom absolutnie żadnych szans. Teraz czas na Linz, które w poprzednich rundach dwukrotnie przegrywało właśnie z Salzburgiem i z Tyrolem, co było sporą niespodzianką. W poprzedniej kolejce ograli Wolfsberger, czym ponownie zbliżyli się do drugiego miejsca. Ekipa Red Bulla idzie jak przecinak i powinni tutaj kolejnego rywala po prostu tak odprawić z kwitkiem. Tutaj Bartłomiej stawia na zwycięstwo Salzburga i to jest taki austriacki dubelek, bo mamy jeszcze overka. Obie ekipy grają raczej wesoły futbol z lekkim wskazaniem na Wolfsberger. Ich bilans bramkowy wynosi 42-49. W każdym z ostatnich meczów padały co najmniej 3 gole. Bilans Tirolu jest trochę mniej okazały, strzelili 41 goli, stracili 37 i tutaj Bartłomiej liczy, że w tym meczu to gospodarze po prostu zarażą swoim wesołym futbolem gości. W ostatnim bezpośrednim meczu padało aż 8 goli, tutaj po prostu jest dorzucony ten overek 2,5. I na koniec jeszcze jeden dubel, czyli tak jak mówiłem, same duble dzisiaj, tym razem ostatni kupon to jest kupon Pawła. Ekipę CSKA czeka dosyć trudny mecz z Soczi, niemniej goście tego spotkania zwyżkują z formą. Ostatnie dwa mecze to wygrane z Tambowem i Wołgogradem, natomiast Soczi dwie ostatnie kolejki przegrało, ulegając w starciu z Kazaniem i Zenitem. CSKA, jeśli chce aspirować do topu, to musi takie mecze wygrywać i tutaj Paweł liczy, że sobie poradzą, a kurs na zwycięstwo faktycznie całkiem, całkiem fajny. I drugi typ, PSG po awansie z Bayernem zmierzy się w lidze Saint-Étienne. W ligę wygrali oni poprzednie starcie, ogrywając bez problemu Strasburg w delegacji 1-4. Goście co prawda wygrali poprzednie dwie rundy z nim i Bordeaux, co może zbudować ich morale. Teraz jednak czeka ich piekielnie trudne zadanie. PSG łapie odpowiedni rytm, co potwierdzają ostatnie wyniki. Strzelają dużo goli i tutaj Paweł liczy, że wygrają. W meczu zobaczymy co najmniej dwa trafienia. I pełen zestaw kuponów na dzisiaj mamy, moi drodzy. Słuchajcie, pamiętajcie, że to są propozycje innych graczy, żeby nie było pretensji do nikogo, jeżeli coś nie wejdzie, bo to się oczywiście zdarza dosyć często w tej zabawie i trzeba o tym pamiętać. A ja na sam koniec zapraszam do subskrypcji kanału, jeżeli tego nie robicie. Zapraszam do naszych grup, linki są w opisie pod tym filmem, bierzcie sobie udział w konkursie i oczywiście jak zawsze słyszymy się niebawem wygranych kuponów. Na razie.